Mój znajomy, z którym rozmawiałem, stwierdził, że szkoda, że tego, co ja mówię, nie ma w jakiejś książce, że dobrze by było, żeby był taki podręcznik do miłości. Co to jest miłość w ogóle? I przedstawiłem mu, zadając różne pytania, taką ścieżkę, poprowadziłem go za rękę, że miłość to jest ten wyższy stan niż przyjaźń. No, żeby zaistniała przyjaźń, to ma wpierw istnieć akceptacja. Ja akceptuję tę osobę i nie chcę jej zmieniać. Że jak już on jest moim przyjacielem, ta osoba jest moim przyjacielem, moją przyjaciółką, to znaczy, że ja odczuwam przyjemność z przebywania z tą osobą, z rozmawiania z nią. Mój przyjaciel to jest osoba, z którą miło mi się spełnia czas. Bardzo często może tak być, że rozumiemy się nawet bez słów, że samo przebywanie ze sobą powoduje, że nas to cieszy. Natomiast sprawia nam przyjemność. No. Jest dla nas miłe. Natomiast miłość to jest radość przebywania, radość bycia z tą osobą. To znaczy, że istnieje stan wyższy od przyjaźni, stan, w którym ja odczuwam radość z bycia z drugą osobą. Ja odczuwam nawet radość na samą myśl, że mogę z tą osobą być. I tęsknię za czasem spędzanym w obecności tej osoby. I to jest już miłość.